Chcecie wiedzieć, jak II wojna światowa wstrząsnęła planetą? Oto historia w pigułce. Wszystko zaczęło się w 1939 roku, kiedy Niemcy napadły na Polskę, wywołując konflikt, który rozprzestrzenił się na cały świat. Wkrótce wciągnięte zostały kraje takie jak Wielka Brytania, Francja, Związek Radziecki i Stany Zjednoczone. Państwa osi, Niemcy, Włochy i Japonia, początkowo wydawały się niepowstrzymane, ale punkty zwrotne zmieniły bieg wydarzeń. Bitwa pod Stalingradem w 1943 roku, siły radzieckie odparły atak, zmieniając losy wojny w Europie. D-Day, rok 1944, wojska alianckie wylądowały w Normandii, przełamując obronę i wyzwalając Francję. Tymczasem na Pacyfiku Stany Zjednoczone wygrały bitwę o Midway, zmieniając układ sił na niekorzyść Japonii. Do 1945 roku alianci zamykali pierścień. Niemcy skapitulowały po upadku Hitlera. Stany Zjednoczone zrzuciły bomby atomowe na Hiroshimę i Nagasaki, kończąc wojnę w Azji. II wojna światowa zmieniła granice, życie i samą historię, przypominając nam, dlaczego pokój jest tak ważny. I to w dużym skrócie jest II wojna światowa w 60 sekundach.